Witaj w kolejnym odcinku podcastu Czas na Życie Marzeń. Dziś kontynuujemy naszą podróż po świecie N L P. Odkryjesz narzędzie, które może dosłownie odmienić Twoje relacje, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, przypomnę, czym jest ten podcast. Czas na Życie Marzeń to przestrzeń, w której dzielę się narzędziami i technikami, które pomagają podnieść jakość Twojego życia. Czy to poprzez rozwój osobisty, poprawę komunikacji, czy budowanie lepszych relacji. Tutaj znajdziesz inspirację, jak żyć bardziej świadomie i proaktywnie, wychodząc poza utarte schematy i ograniczające przekonania. Dodaj serduszko w komentarzu, jeżeli tego właśnie chcesz. I zasubskrybuj mój podcast na YouTubie, Spotify'u czy Facebooku, by było nas jeszcze więcej. A teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, czy zdarzyło ci się kiedyś utknąć w konflikcie, z którego nie widziałeś wyjścia, nie rozumiałeś swoich emocji, nie rozumiałeś emocji innych? A może czujesz, że nikt cię nie rozumie, mimo że tłumaczysz wszystko najlepiej jak potrafisz? Dziś dowiesz się, jak spojrzeć na takie sytuacje z zupełnie innej strony i odkryć rozwiązania, których wcześniej nie widziałeś. W jednym z wcześniejszych odcinków, konkretnie numer siedemnaście, jak błyskawicznie zrozumieć innych, zgłębialiśmy jedno z głównych założeń N L P, które mówi, że nasza percepcja rzeczywistości jest tylko interpretacją, a nie obiektywną prawdą. Widzisz, jesteśmy na ten moment w stanie postrzegać tylko część informacji, która nas otacza. Możemy to poszerzać, powiększać poprzez rozwój osobisty. Każdy z nas ma do tego unikalny zestaw filtrów, przez które przechodzi odbierana rzeczywistość. Więcej o tych filtrach powiem w kolejnych odcinkach. Na podstawie tych filtrów każdy z nas tworzy własne mapy rzeczywistości, które są subiektywnymi reprezentacjami świata. Przykład? Wyobraź sobie dwie osoby patrzące na ten sam obraz. Jedna widzi w nim inspirację, a druga chaos. Albo sytuację, gdy dwie osoby są świadkami tego samego wypadku drogowego, ale ich opisy wydarzenia różnią się diametralnie. Każda z tych osób filtruje rzeczywistość przez swoje własne doświadczenia, emocje i przekonania.
Inny przykład to klasyczne pytanie. Szklanka do połowy pełna czy pusta? Optymista powie, że pełna, pesymista, że pusta. A inżynier doda, że szklanka jest po prostu o pojemności pięćdziesiąt procent, sto dwadzieścia pięć mililitrów. Każda z tych odpowiedzi jest prawidłowa w świetle indywidualnej mapy osoby, która jej udziela. Każda z tych odpowiedzi jest prawidłowa w świetle indywidualnej mapy osoby, która jej udziela. Taka ciekawostka. Mapa tego podcastu jest taka, że szklanka jest zarówno do połowy pełna, jak i pusta, ale była też zawsze pełna. Że co? Bo można do tego podejść jeszcze inaczej. Szklanka nigdy nie była pusta. Zawsze znajduje się w niej jakaś substancja. Serdecznie zachęcam do fajnego odcinka siedemnastego, jak błyskawicznie zrozumieć innych. Tam jest właśnie więcej na ten temat. Jeśli interesuje Cię temat relacji, koniecznie wróć do odcinka pięćdziesiątego trzeciego sprzed dwóch tygodni o świadomym obwinianiu. Omawiałem w nim, jak ważne jest, aby nawet jeśli w relacjach kogoś obwiniamy, robić to świadomie, mądrze i sprawiedliwie. Również za to, co dobrego dana osoba wnosi do naszego życia. Zauważ, to również był odcinek o relacjach i przy okazji mojej autorskiej metodzie, która pomaga spojrzeć na drugiego człowieka z pełniejszej perspektywy. Dziś idziemy krok dalej i nauczymy się, jak korzystać z pozycji percepcyjnych, by spojrzeć na konflikty i nieporozumienia z różnych perspektyw. Zanim jednak zanurzymy się w ten temat, szybkie przypomnienie. Programowanie neurolingwistyczne, czyli N L P, to cała gama narzędzi wspierających rozwój osobisty, zawodowy i emocjonalny. N L P pomaga lepiej zrozumieć siebie i innych, efektywniej się komunikować, ale także zarządzać emocjami, budować pewność siebie, a nawet osiągać cele osobiste i zawodowe. To jak podręcznik obsługi własnego umysłu, który pozwala nam sterować naszymi reakcjami, zachowaniami w sposób bardziej świadomy i celowy. Wreszcie rozumiemy, jak tego używać efektywnie. A teraz pytanie do Ciebie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że rozmawiasz z kimś w dwóch zupełnie innych językach? N L P pomoże Ci przetłumaczyć te rozmowy i zrozumieć, co naprawdę się dzieje w komunikacji.
Warto wspomnieć o Alfredzie Korzybskim, który wprowadził koncepcję, że nasza percepcja rzeczywistości kształtuje filtry takie jak język, przekonania czy doświadczenia. To właśnie jego prace zainspirowały twórców N L P Richarda Bandlera i Johna Grindera do stworzenia narzędzia, o którym dzisiaj będziemy mówić. Alfred jest oczywiście również autorem podejścia Mapa to nie terytorium. Czym są pozycje percepcyjne? Pozycje percepcyjne to jedno z ważniejszych narzędzi N L P, które pomaga nam spojrzeć na rzeczywistość z różnych punktów widzenia. Nie tylko z punktu własnej mapy. Często w relacjach, zwłaszcza w konfliktach, utwierdzamy się w przekonaniu, że nasza perspektywa jest tą właściwą. Ja mam zawsze rację. Ale co jeśli istnieje więcej niż jedna prawda? Pozycje percepcyjne pomagają nam zrozumieć, że nasz punkt widzenia to tylko jedna z wielu możliwych interpretacji. Pozycje percepcyjne pomagają nam zrozumieć, że nasz punkt widzenia to tylko jedna z wielu możliwych interpretacji rzeczywistości. Gdy uczymy się przyjmować inne perspektywy, zyskujemy nie tylko lepsze zrozumienie sytuacji, ale także rozwijamy empatię i zdolność do konstruktywnego rozwiązywania konfliktów. Jak to wygląda? Pierwsza pozycja. Ja. Skupiamy się na swoich uczuciach, potrzebach i doświadczeniach. To nasze naturalne, subiektywne spojrzenie na sytuację. Druga pozycja. Ty, on, ona. Przyjmujemy punkt widzenia drugiej osoby, starając się zrozumieć jej emocje, motywacje i intencje. To zdecydowany krok w stronę empatii. Trzecia pozycja. Obserwator. Patrzymy na sytuację z zewnątrz, z neutralnej perspektywy, jakbyśmy byli świadkiem wydarzenia. To dystans emocjonalny i obiektywna ala, to dystans emocjon-, to dystans emocjonalny i obiektywna analiza. Jak to zastosować w praktyce? Na przykład poprzez twórczą wizualizację. Wspominałem o tym w poprzednich odcinkach. Najprościej będzie jednak zacząć fizycznie, by uczestniczyło w tym procesie jak najwięcej zmysłów. Połóż na podłodze trzy kartki papieru. Każdą oznacz jako ja, ty, on albo ona i obserwator. Stań na każdą z nich kolejno i pozwól sobie poczuć, jak zmienia się twoja perspektywa. To proste, ale skuteczne narzędzie, które pomaga zdystansować się od emocji i spojrzeć na sytuację inaczej. Ale jak to działa? Widzisz, kiedy jesteśmy w pierwszej pozycji percepcyjnej, ja, koncentrujemy się na swoich uczuciach, potrzebach i myślach.
To ważne, bo pozwala nam zidentyfikować, co naprawdę jest dla nas istotne w danej sytuacji. Jednak zbyt długie trwanie w tej perspektywie może prowadzić do zamknięcia się na argumenty innych i braku otwartości na kompromis. Przechodząc do drugiej pozycji, ty, on albo ona, wchodzimy w buty drugiej osoby. Staramy się spojrzeć na świat jej oczami, zrozumieć, co nią kieruje, jakie emocje przeżywa i jakie ma motywacje. Nie musisz zgadzać się z drugą osobą, ale możesz zacząć rozumieć, dlaczego myśli i czuje tak, a nie inaczej. Wreszcie trzecia pozycja percepcyjna to obserwator. To jest spojrzenie na sytuację z zewnątrz, jakbyśmy byli neutralnym świadkiem. To dystans, który pozwala na chłodną analizę bez emocji, a także możliwość dostrzeżenia wzorców zachowań obu stron. Często to właśnie z tej perspektywy widać rozwiązania, które wcześniej były ukryte. Dlaczego warto ćwiczyć zmienianie perspektywy? Każdy z nas ma tendencję do tkwienia w swojej ulubionej pozycji percepcyjnej. Niektórzy z nas mogą być zbyt skupieni na sobie i swoich emocjach, czyli są w pierwszej pozycji. Inni z kolei zbyt łatwo wchodzą w buty innych, zapominając o własnych potrzebach. Są w drugiej pozycji percepcyjnej. Jeszcze inni mogą być zbyt zdystansowani i analizować wszystko z zimną logiką, unikając emocjonalnego zaangażowania. To jest właśnie trzecia perspektywa. Ćwiczenie przechodzenia pomiędzy tymi trzema pozycjami pozwala zachować równowagę i budować zdrowsze, bardziej świadome relacje. To jak trening mięśni. Im częściej ćwiczysz zmianę perspektywy, tym łatwiej przychodzi ci stosowanie tej techniki w codziennym życiu. Przykład z życia wzięty. Wyobraź sobie, że masz konflikt z kolegą z pracy, który nie wywiązał się z ważnego zadania. Z pierwszej perspektywy ja czujesz frustrację i rozczarowanie. Przecież od jego pracy zależał twój sukces. Przechodząc do drugiej pozycji, on, zaczynasz dostrzegać, że kolega mógł mieć swoje powody. Może miał trudności, o których nie mówił, albo inne priorytety narzucone przez przełożonych. Z trzeciej pozycji obserwatora zauważasz, że problemem może być nie tyle zaniedbanie, co brak jasnej komunikacji między wami.
Ta zmiana perspektywy nie tylko zmniejsza emocjonalne napięcie, ale często prowadzi do kreatywnych rozwiązań, które wcześniej były niewidoczne. Jeśli czujesz, że zmiana perspektywy to coś, nad czym chcesz popracować głębiej, inaczej, dokładniej, zapraszam Cię do współpracy indywidualnej. Jako certyfikowany coach N L P i terapeuta metody Timeline Therapy pomogę Ci odkryć nie tylko nowe sposoby patrzenia na konflikty, ale również narzędzia do budowania lepszych relacji, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Czasami wystarczy jedno spotkanie, by dostrzec rozwiązanie, które wcześniej było poza zasięgiem. Zawsze powtarzam w moich podcastach, że oko nie może zobaczyć siebie samego. Jeśli chcesz zobaczyć, jak te techniki mogą działać w Twoim życiu, odwiedź moją stronę piotr cygan kropka p l i umów się na trzydzieści minut bezpłatnego spotkania wstępnego. Pozycje percepcyjne to potężne narzędzie, które skutecznie pomaga w rozwiązywaniu konfliktów i budowaniu empatii. Pamiętaj, że zmiana perspektywy może diametralnie zmienić Twoje postrzeganie sytuacji. A teraz zostawię Cię z pewną myślą. Życie to nieustanny dialog pomiędzy tym, co widzimy, a tym, co rzeczywiście się dzieje. Czasem wystarczy zrobić krok w bok, by dostrzec, że problem, który wydawał się ogromny, jest tylko cieniem rzucanym przez nasze obawy. Masz w sobie moc zmiany nie tylko swojego świata wewnętrznego, ale również relacji z innymi. Każdy konflikt to nie tylko wyzwanie, ale też i szansa na zrozumienie siebie, drugiego człowieka i całej sytuacji. Więc następnym razem, gdy znajdziesz się w trudnym momencie, zatrzymaj się, zmień perspektywę, spójrz na siebie z boku, wejdź w buty drugiej osoby, a potem wróć do siebie bogatszy o nowe spojrzenie. To, co wydaje się nie do przeskoczenia, często jest tylko kwestią zmiany kąta widzenia. Świat zmienia się, kiedy zmieniasz swój sposób patrzenia. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Masz historię, kiedy zmiana perspektywy pomogła Ci rozwiązać konflikt? Podziel się nią w komentarzu. Chętnie o niej wspomnę w kolejnym odcinku. Jeśli ten odcinek Cię zainspirował, zostaw serduszko w komentarzu i napisz jedno słowo, które opisuje Twoje odczucia po wysłuchaniu i oglądaniu. Twoje wsparcie i opinie pomagają mi tworzyć jeszcze lepsze treści.
Co więcej, być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu, wyzwania czy konfliktu. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał, co będziesz czuł, jaką wybierzesz reakcję. Na to masz wpływ. Wybierz działanie. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i przetestować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.